Maszyna Sulky Progress jest oznaczona wielkim napisem nowość. Co to oznacza?
Tutaj prezentujemy rzeczywiście ultra nowoczesną nowość, można powiedzieć, siewnik nowej ery, nowej generacji, zupełnie coś nowego na rynku. Siewnik nazywa się Progress, żeby pokazać ten rozwój technologii i techniki. Producentem jest Sulky, francuski producent. Siewnik jako jedyny na świecie spośród siewników typu zawieszanego, który może praco-, który może pracować jako maszyna w zestawie uprawowo-siewnym, który może być wyposażony nawet w trzy zbiorniki. Za nami jest model z jednym zbiornikiem, ale istnieje opcjonalnie możliwość, żeby zamontować trzy zbiorniki. I pierwsze dwa zbiorniki znajdują się w miejscu, gdzie jest główny zbiornik teraz i są to, jest to zbiornik dzielony na dwa. Każdy ma swój syp, każdy ma swój dozownik, każdy umożliwia dozowanie danego produktu w różnych dawkach. Do tego możemy domontować trzeci zbiornik, który jest zamocowany wtedy nad głowicą rozdzielającą ziarno i nim możemy sobie robić jakieś mieszanki, jakieś międzyplony, jakieś środki fitosanitarne. Wszystko jest wysiewane w jednym przejeździe. Możemy to wymieszać, wymieszać z materiałem siewnym, materiałem siewnym plus nawóz, z różnymi odmianami na przykład wysiewanych pszenicy, jęczmienia, cokolwiek tylko chcemy ze zbóż.
A czy te wysiewane materiały, one są odkładane w jednym miejscu przy redlicy, czy każdy ma swoją jakby redlicę, czy swoje ujście redlicy?
Tak, tutaj jest wysiewane w jednej linii, w jednej redlicy, yy, ponieważ Sulky tutaj proponuje pewną inną technologię niż druga marka, która należy do Sulky, czyli Sky, gdzie na przykład nawóz jest wysiewany w linii obok linii wysiewu ziarna. Tutaj robimy mieszankę. Są nawozy typu na przykład fosfor, który jest mało mobilny w glebie, który jest wysiewany na przykład ze zbożami, po to, żeby był jak najbliżej ziarna. Oczywiście no, każdego typu nawozu nie będziemy stosować w jednej linii, żeby nie poparzyć materiału siewnego.
Tutaj widzimy maszynę z broną wirnikową. A czy są jakieś inne opcje agregatu doprawiającego?
Tak, za nami stoi agregat uprawowo-siewny aktywny na bronie wirnikowej, cztery wirniki na metr, bardzo solidna konstrukcja. Natomiast dla użytkowników, którzy wolą pracować w sposób uproszczony, wykorzystując agregat talerzowy, jest taka też możliwość. Wtedy mamy agregat w tej spodniej, dolnej części zestawu z dwoma rzędami talerzy, z wałem do wyboru. Może być to wał gumowy, może być to wał typu tracker z takimi pierścieniami naspawanymi, po to, żeby pracować nawet szybciej, dwanaście do czternastu, może nawet więcej kilometrów na godzinę i w krótkim czasie agrotechnicznym móc zrobić większą wydajność na polu.
A jakiej szerokości roboczej, jak, modele o jakiej szerokości roboczej są dostępne? Będą dostępne?
W tej chwili są dostępne modele trzy i czterometrowe. I na tym, powiedzmy, ta oferta, no tutaj jest, yy, taka jest dostępna oferta.
A jakiej mocy wymaga siewnik?
Sam siewnik może nie wymaga supermocy, bo jest maszyna, która jest nabudowana. Większe zapotrzebowanie mocy będzie tutaj dla brony wirnikowej. I tak ten zestaw, który tutaj jest za nami, powiedziałbym od stu siedemdziesięciu koni wzwyż, w zależności od warunków glebowych. Jak to będą gleby zwięzłe, no wiadomo, moc ciągnika będzie potrzebna większa. Poza tym zestaw no też swoje waży, to jest ponad trzy i pół tony, pusty zestaw plus to, co do niego się wsypie, czyli już gabarytowo jest to ciągnik no na pewno jakiś tam powiedzmy sześciocylindrowy, który może to dźwignąć yy, w taki sposób, żeby przednia oś nie była podsterowna, żeby wszystko było dobrze wyważone. Czyli no ta moc sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, czasami może nawet dwieście koni.
A dla brony talerzowej?
Dla brony talerzowej, w zależności od tego, jak głęboko to będzie pracowało, z tym, że to nawet nie jest brona talerzowa, tylko to jest agregat talerzowy. Czyli ta praca jest czysto powierzchniowa, cztery do sześciu centymetrów maksimum. No to chodzi o to, żeby lekko poruszyć glebę, warstwę siewną i w to siać już redlicami tutaj, które też są nowością, ich nie wspomniałem. W modelu P pięćdziesiąt mamy redlice dwutalerzowe, one nazywają się Twin Disc, z regulacją centralną głębokości roboczej oraz z indywidualną regulacją docisku na każdą sekcję. Mamy tutaj docisk maksymalnie do pięćdziesięciu kilogramów na sekcję.